Teraz chciałabym, żebyśmy tutaj też poruszyli taki aspekt, jak taki mentor w ogóle może się nam przydać w tematach czysto biznesowych, czyli zawodowych, rozwoju takiego indywidualnego w obszarze zawodowym, w którym każdy z nas gdzieś funkcjonuje.
E, bardzo ciekawe pytanie, no bo zdarza się też, że właśnie jakby mm, podpowiadam pewne rozwiązania ludziom i w związkach, i właśnie w pracy, w biznesie, w firmach, bo e, są pewne proste rozwiązania, których się nie widzi, jak się żyje w tym chaosie spraw, tej tak zwanej bieżączce albo w ciągłym gaszeniu pożarów. I człowiek, jak, który jest bardziej zestresowany albo właśnie przeżywa ciągle jakieś emocje z tym związane, nie patrzy na chłodno, na trzeźwo. A czasami rozwiązania są bajecznie proste, wystarczy właśnie spojrzeć troszeczkę z daleka, z góry. Tutaj y, mówiłaś o tym słoiku, że jak się siedzi w słoiku, to się nie widzi etykiety. E, tutaj przypomina mi się cały czas cytat y, bodajże Charlie'ego Chaplina, że życie to komediodramat. Z bliska dramat, z daleka komedia. Wystarczy się oddalić troszeczkę, odsunąć, obiektywnie na wszystko spojrzeć i wtedy widać rozwiązania i widać, jak biegamy w kółko czasami, jak, za przeproszeniem, jak pies za własnym ogonem. E, w stresie i w awarii, myśląc, że nam się coś pali. E, a tak naprawdę patrząc z daleka, obiektywnie, na chłodno, e, jeszcze jak ktoś spojrzy, kto nie jest tak zaangażowany i widzi rozwiązania, które sam stosował, które widział u innych, ktoś, kto gromadzi wiedzę cały czas i też kroczy cały czas swoją drogą, no to, no to właśnie ca- to cały czas chodzi o to, że taki mentor jest skrótem do wszystkiego i jest rozwiązywaniem problemów, których z pozoru się nie da rozwiązać.